Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem domik123p, a to jest już 11. odcinek luźnego grania w Dragon Age 2. Mam nadzieję, że nie pomyliłem cyferki odcinka, tak, cyferki i dobrze trafiłem. Okej, jesteśmy teraz w tej pustce, właśnie tutaj zwiedzamy, ponieważ mamy chyba tego Fenriela. Co to było? Nie wiem, to coś dobra. Tak, uratować Fenriela, bo ma jakieś, kurwa, co to jest? Jakieś tego, wiecie, to magowie, to jakieś, kurwa, pustki i takie... Kurwa, da fuck, dobra. Jak wiecie, zaczął się rok szkolny, więc adekwatnie będę miał więcej czasu na nagrywanie, aniżeli w tego. No, w wakacje, ponieważ, no, tego, moja siostra tam zaczęła chodzić do przedszkola, więc w sumie jak będę wracał, będę miał trochę czasu na nagrywanie.
Well, it's rare to see two forgotten magics in one day. It's usually a slow place, the Fade. Not many surprises. I wasn't sure I'd like this one, but it has potential.
A demon of sloth. It exists to make men forget their purpose and their pride. Do not relax around it.
Call me Torpor. I have a proposition that might interest you.
I will not give in to temptation, fiend.
Have it your way.
Dobra, to jedyneczka. Okej. Thundersie. Tak, Thundersie. Załącz bufa. A ty nie wiem, dobra, może coś takiego.
One less against us.
Okej, dobra. Wszystko, można coś podnieść, nie można, bo była pustka, jest okej. No to wróćmy do tematu. Rok szkolny się zaczął. Ja, no, spróbuję się przyłożyć, okej, to musimy iść to właśnie gdzie indziej. Ja spróbuję się przyłożyć, przynajmniej w tym roku, tak minimalnie, żeby mieć jakieś w miarę lepsze oceny, wiecie, tylko nie, ostatnia klasa jest akurat w moim przypadku. Okej. To są pokoje różne. Pycha, pragnienia, okej. Tutaj jest coś, nie wiem co. Może ten wyszliśmy? Nie, ten wyszliśmy. No. Się minimalnie chcę przyłożyć, wiecie, lepsze oceny chciałbym mieć na koniec. Bo nie masz, chociaż chyba według mnie się z drugiej klasy się daje. Znaczy nie wiem, różnie to bywa.
Ale tak. To pragnienia czy pycha? Pragnienie wolne, dobra. Dodatkowo też właśnie Dragon Age 2, bo nie wiem w sumie, kiedy przestanę go nagrać, bo wątpię, żebym go całego skończył. Ponieważ lokacje się, jak też zauważyłem, powtarzają dosyć często. Właśnie akurat teraz jest nowa lokacja, ale jak zauważyliście już, to te wszystkie inne lokacje się już zaczynają powtarzać. I to jest, no, według mnie duży minus gry i wątpię, czy przez to właśnie skończę grę. Tak, wchodzimy.
That's it, Feynriel. Hard on the downstroke, then lift. Good. I'll have you scribing all my letters soon. If I'd known you were such a bright lad, I'd have brought you into the business years ago.
Does that mean I can come with you to Antiva, Father? Mother said maybe this summer. Right, Mother?
Zapomniałem jedną rzecz zrobić. Tak, bardzo dużo rzeczy mam na biurku. I tak, no telefon mi się tutaj rozładowuje, więc go dam sobie na ładowanie. Okej, stoperek włączę i... Co za...
That's not your father, Feynriel. It's a demon. And I'm definitely not your mother.
A demon? No. No, I want this!
Then remember this is who took away the...
Only thing you ever wanted.
Ah!
You turned him against me.
Complete accident. I was trying to help, honest.
Take away my pets, and I'll take away yours. How loyal are these friends you drag into the Fade? What would your noble knight do to reclaim what she lost?
You spent your whole life trying to be the chevalier your father wanted. The one thing you chose for yourself, and the dark spawn took him.
Wesley?
Come back to me, love. Everything went wrong when we met this family of apostates. Kill her, and everything we lost will be restored.
This is a demon in Wesley's skin. How can you fall for this?
It is not the form she wants. It is redemption.
I failed you, Wesley. I failed myself. If that moment could be changed. You want me? Come through her.
Stop. A to dziwka jebana! Szkurwo, nie. Taka jesteś. Co to jest? Co to było? Pieszczota, tak? Dobra. No więc wróć jeszcze tak. Co do tej szkoły. Oczywiście jak zawsze plan jest chujowy, bo nie mógł być dobry. 2 razy do 15 mam. Jeszcze jutro zaczynam dwoma Polakami, więc jest nieciekawie. Czemu ona lata? Dobra, Amelinium. Bisz szmatę jebaną, kurwa, zdradziecka dziwka. Ty napierdoli. O kurwa, cień się pojawił. A ty, Andersie, nie wiem, jakieś bufy masz? Fajne jeszcze? Nie. Dobra. Stop. Ty używaj czegoś takiego. A, ty nie możesz nic używać, dobra. To co, ogólnie straciliśmy tą Awelinę? Mogę nic podnieść? No. Nie chciałbym stracić, to był mój tank. Ej no, jakbym stracił, to byłoby nieciekawe gro.
Rage demons. They seek the dreamer's
Ale to tylko demony gniewu. Ej, chodź tam. I co teraz? Technologikę tutaj, tak? Drzwi, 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 drzwi. To są drzwi, tak? Nie, to te. Tu nie ma nic, okej. To te.
My people, I present to you our hope. His features may mark him as human, but in his heart beats the blood of the Dales. He came to us to learn his heritage, to release the power from a lineage as ancient as our race.
I don't know what to say.
That's not the Keeper, Feynriel. Demons can take on other forms.
He lies. The first enchanter is a pawn of the Templars.
No. Silence, demon! Weren't you... Keeper Marethari warned me of this. You're not the Keeper. Mother's people have no circle, but they don't consort with demons.
You! Why did you interfere?
With my power joined to his, Feynriel would have changed the world.
Have you ever seen an abomination? They are ugly.
You put such stock in appearances. Perhaps that is why your friend's loyalty only goes skin deep. You think this slave would choose you over his freedom?
Cast your eyes elsewhere, demon. I won my freedom from the Magisters long ago.
But you fear them still. They have left their marks on your body and your mind. With my aid, you could be free forever. You could have power enough to challenge any who would chain you.
If you accept, you are no better than the magistrates.
But to face them as an equal, What would you want from me?
A moment of your time, nothing more.
No tak, już... Jezu, Boże, gro, nie lubisz mnie, tak? No, ja słabiutki on jest. No gorszy jest... Aha! Aha, dobra, straciłem Andersa już.
My bruises have bruises.
Okej, mam pomysł, użyję jakiegoś heala czy coś. A, postać ranna to i kwipunek, tak. W sumie ten... A, to lepszy. To jest tutaj. Tak. Dobra. No i widzę, że nieciekawie się to zapowiada. Straciłem w sumie dwóch tanków. A i tak lepiej stracić dwóch tanków, aniżeli Andersa. Anders to jest kluczowa postać. Naprawdę kluczowa postać. To jest healer. Jest niezastąpiony.
I can't spend another moment in this place. The screaming. Everywhere, all I hear are the nightmares of people dying, fleeing, gnawing their own arms off to escape. This is a world of monsters. And they all want me. Please, help me escape. Help me die.
If I kill you here, I only destroy your mind. You will become a tranquil.
I was afraid of that for so long. I can't even remember why. To live. To sleep without dreaming. To never hear a demon's whisper. It is a blessing as great as standing at the Maker's side. Do it. Put the knife in my heart.
You can master this talent, Feynriel. You don't have to let it destroy you.
The Dalish do not have what I need. Perhaps Tevinter. If these powers can be trained, it would be there. I can do this.
No coś się dzieje, mam nadzieję, że nie straciłem tych ludzi na zawsze.
Feynriel has mastered his powers.
O, na szczęście.
Then he lives. You saved him. I cannot thank you enough. Keeper Marethari, may I return with you to the Sunderlands? I would like to ask for my son's forgiveness.
Of course. It was you who chose to stay away.
Nie no.
He must go elsewhere to train. There is no one in Kirkwall to help him. He asked me to say goodbye.
My son? No. I must find him before he goes.
It is wise for him to seek guidance. Kirkwall cannot provide what he needs. I truly did not think what you did was possible. You are a rare human indeed.
I'm sorry. I should have stood beside you. I don't expect that will be enough, but there it is.
No cóż ma to ruda dziwka.
And I must apologize for my weakness. I would have thought myself above such influence.
Mogę ci w dupę.
I find there's nothing like being possessed to keep you on the straight and narrow.
Your friends awakened here some time ago. We all have weaknesses the demons find. You accomplished a miracle with Feynriel. This book belonged to the last dreamer of our tribe. It has a rare magic beyond price. Please, accept it with my gratitude.
Okej. Książeczkę jakąś dostaliśmy. No, z jakimiś szarami, to może, nie wiem. Nie wiem, jak to działa księga taka. Da mi jakieś fajne skille może, czy coś, punkty. Ho. Zobaczmy. Ekwipunek, to będzie tu, tutaj. Tu. O ja pierdolę. To jest rzecz teraz nagle. Okej, gdzie to może być?
Aha. Serio? Ale dobra. Widzę, że to jest tak. Co to jest? Dwa szanse krytyka i cztery obrażenia. Nie jest za dobre. Amulet. Nie. Nie. Ozdobny pas. Ja tak myślę. To jest ozdobny pas łotrzyka chujowy, naprawdę. O. Na pewno do żywotności chyba mi by się przydało. Ha, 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 pomyślmy. Co więcej złotego tak nie pragnę. A za to jest takie coś. To jest pas. Tak. Anders. Ty, o właśnie, ty pierścienie potrzebujesz, tak? Tu masz jakieś pierścienie. Wow, niezłe. Może takie coś? Tobie niewdzięczna szmato dam ten pierścień, a pas jakiś. O, tak. Tobie niewdzięczna dziwko. Nie dam tego, to się nie przyda. Ale pierścień. No nie. <laughs> Jest masz chyba lepsze, no. Niby, no nie na żywotności, a za 9 obrony nie. A za to pas jakiś może. Ozdobny pas 3, 3, 3, no. Pas 4, 8. 8 żywotności, niezłe. No a talizmanek jakiś, ten jaki ma? A ty? No, niestety. Okej. Dobra. A myślę, że w tym miejscu zakończę odcinek i pozwolę mi was zaprosić do następnych odcinków Zagrajmy. Nie, jakie zagrajmy? Co ja pieprzę? Luźnego grania. Jezu, co mi klatki tak spadają. Luźnego grania w Dragon Age 2. Możecie też się podzielić, jak macie niefajny plan. Możecie napisać go w komentarzach. Jeśli odcinek się wam spodobał, dajcie łapkę w górę. <laughs> Dobra. No to cześć.